Cześć, witajcie w kolejnej części przygody z Canvą i dzisiaj na prośbę komentującej mój ostatni film, jeżeli chodzi o Canvę, Jolanty, chyba Jolanty, nie wiem, taki jest nick, żeby wrzucić, jak w ogóle włączyć to premium, czy to jest bezpieczne, jeżeli chodzi o kwestię bezpieczeństwa podawania numeru kart, to nigdy nie mam pewności, czy gdzieś to nie wycieknie, ale z tego, co czytałem, Canva jest dosyć, dosyć, dosyć taką dużą firmą i oni sobie raczej na takie błędy nie powinni pozwolić. I myślę, że to jest jedna z firm, która jest bezpieczna. Ja dodatkowo zawsze mam ustawiony limit, jeżeli chodzi o płatności internetowe online na karcie, że gdyby coś nawet jakiś błąd systemowy, że na przykład mi pobierze 300 zł, to nie mam, bo tam mam chyba 100 coś złotych i wtedy mam pewność, że tam nie pobierze mi nawet niechcący jakąś ilość. Jeżeli chcę coś więcej pobrać z karty, no to wtedy mi prosi o zmianę limitu i zmieniam w moim banku, co dla mnie nie jest problem. I myślę, że to jak najbardziej, jeżeli chodzi o aplikację Canva, to jest bezpieczne. Utworzyłem sobie po prostu nowe konto na Google, żeby po prostu jakby utworzyć całe konto w Canvie, żeby pokazać krok po kroku, jak to wygląda. No i teraz mamy tak. Wchodzę sobie na Canvę i mam opcję tam zaloguj się, zarejestruj się. Więc mam opcję zarejestruj się i mogę wybrać, jaką mam możliwość zarejestrowania się, czyli przez konto Google na przykład, przez Facebook, przez e-mail. Ja wybieram przez opcję po prostu Google. Mam już konto utworzone, jakieś tam testowe, Krystian 9 i tu przechodzę dalej. Ok, no i ładuje się. I tu sobie wybieramy, czym dokładnie się zajmujemy. Osoba ucząca się, duża firma, nauczyciel, mała firma, własne cele. No ja na tą chwilę wybieram na przykład własne cele i mam opcję zacznij bezpłatny okres próbny. No jeżeli chcecie od razu zacząć no premium, no to tak najbardziej, ale polecam, jeżeli pierwszy raz zakładacie Canvę i chcecie spróbować na swoje potrzeby, nie wiem, zaprojektować grafiki na post swoje na Instagramie, na Facebooku, gdzieś na TikToku, jakieś rolki, okładki, no to jak najbardziej można opcję premiową później zrobić, nie teraz. Dobra, no to czyli mamy ten interfejs, który już każdy zna. No i tu oczywiście, jeżeli mamy opcję tego planu zwykłego, nie premium, będą się pojawiały reklamy. No dobra, czyli wchodzimy po prostu sobie w nasze konto I możemy na przykład sprawdzić tutaj ceny. No i na przykład mamy tak, Canvę zwykłą dla jednej osoby 0 zł, Canvę Pro i możemy jakąś tam utworzyć zespołowo, jeżeli dla trzech osób za 1140 zł rocznie lub 450 rocznie za jedną osobę. No i tu sobie wchodzimy i mamy opcję wypróbuj bezpłatnie. No i otwiera nam się interfejs, możemy wybrać opcję miesięcznej płatności lub opcję na przykład rocznej płatności. No, korzystniej tutaj, jeżeli rocznie zapłacimy z góry, no to mamy 37,50. Mamy 30 dni za darmo i 13 grudnia pokazuje mi, że będę miał do zapłaty na kolejny miesiąc 50 zł i te pierwsze 30 dni od dzisiaj będzie darmowe, czyli będę miał te wszystkie dostępne opcje, jeżeli chodzi o te możliwości Canvy. Tutaj oni jeszcze wysyłają tydzień przed przypomnienie, czy chcemy korzystać z tej Canvy Premium, żeby nam pobrało środki, więc tu jest fajne rozwiązanie. Jak najbardziej, jeżeli ktoś zapomni i rzeczywiście nie będzie chciał korzystać, to może sobie to, ma to przypomnienie i wie, czy anulować, czy nie anulować planu. I przechodzę dalej, czyli prosta sprawa. No i tutaj podajemy na przykład, możemy, nie wiem, PayPal, ja z tego nigdy nie korzystałem. Z tego nigdy nie korzystałem, nie wiem, o co w tym chodzi, tu pewnie jakieś konto się zakłada, no ale tutaj jak najbardziej podajemy numer karty, czyli no wpisujemy stricte numer karty, nasz, te wszystkie daty ważności. No i potem tak naprawdę nie będę teraz tego wpisywał, bo bez sensu. No i potem jest opcja zacznij okres próbny i tak naprawdę możemy już z tego korzystać. No tutaj z takich minusów, no to jest ta opcja, gdzie trzeba pierwszy podać numer karty, dopiero skorzystać z tej opcji premium i no jeżeli zapomnimy o tym i nie będziemy chcieli dalej korzystać, no to musimy pamiętać. Nie wiem, czy przypomnienie przyjdzie u mnie, bo mam na swoim pierwszym koncie to opcję premium na 30 dni i nie wiem, czy przypomnienie pójdzie, ale tu piszą, że 7 dni przed końcem będą takie powiadomienie robić. Tak naprawdę no, to jest tylko tyle. To jest bardzo proste, ale odpowiadając na komentarz Jolanty, wrzuciłem taki prosty filmik, jak założyć konto, czyli możemy się zalogować przez Google, jak mamy konto na Gmailu, możemy się zalogować przez Facebooka, tam na przykład możemy się zalogować, tworząc konto przez maila. I tak naprawdę to by było na tyle, jeżeli chodzi o takie kwestie związane z tworzeniem konta. Nie ma tu nic trudnego, jeżeli chodzi o to. No jeżeli chcemy się zastanowić, czy rzeczywiście Na przykład jesteśmy na etapie, no dobra, no to jeszcze muszę się zastanowić, możemy sobie tutaj odłożyć, może później tu możemy sobie potestować. Tu oczywiście będą wyskakiwały okienka, że skorzystaj z opcji darmowej. Jeżeli chodzi o takie ustawienia odnośnie konta, to możemy tak, utworzyć zespół, czyli tutaj dodajemy na przykład adresy mailowe osób, które by mogły z nami na przykład ten zespół tworzyć i wspólnie projektować te rzeczy. No to bardzo, bardzo intuicyjna sprawa. Mamy ustawienia. W ustawieniach możemy sobie je zmienić imię, nazwisko, adres mailowy. Tutaj do czego będę używał Canva możemy zmienić język, jeżeli na przykład wolimy w innym języku posługiwać się. Możemy odłączyć konto Google, żeby nie było to powiązane z tym, tak? Możemy sobie ustawić jakieś motywy, jakieś tam modyfikacje. No to tak naprawdę to są rzeczy do wytestowania. To dla mnie na przykład osobiście nie ma żadnego znaczenia. Jeżeli ktoś lubi jakiś tam po swojemu coś ustawić, czy ciemniejszy, czy jaśniejszy motyw, to już zostawiam te kwestie właśnie indywidualnie. Jeżeli chodzi o logowanie, bezpieczeństwo, to można jakiś klucz ustawić sobie dostępu, na przykład odcisk palca, żeby za każdym razem się nie logować. Możemy hasło tutaj w zakładce logowanie bezpieczeństwo zrestartować. Jeżeli jesteśmy na kilku urządzeniach i często logujemy się gdzieś na swoim komputerze, zapomnimy się wylogować. Opcja możemy wylogować się ze wszystkich innych urządzeń. Sprawa fajna. I co jeszcze? To nie wiem, tego jeszcze nie używałem. Tu są jakieś wyzwania, w sensie możemy sobie ustawić jakieś pewnie wyzwania, że ileś tam projektów, coś tam, no w to nie wchodzę. Ustawienia prywatności, czyli jakieś tam takie podstawowe rzeczy, jeżeli chodzi o prywatność, czy jakieś reklamy i co. I tutaj, jeżeli chodzi o takie rzeczy, no to możemy zaprosić osoby do korzystania, to już wcześniej rozmawialiśmy, rozliczenie i subskrypcja. No to tutaj możemy wejść i na przykład dodać metodę płatności, czyli tą kartę kredytową na przykład możemy dodać, tak, czy ten PayPal i przez PayPal będziemy płacić na przykład za te opcje miesięczne. Tu, jeżeli prowadzimy działalność gospodarczą, chcemy fakturę, no wprowadzamy wszystkie dane firmy, będzie wysyłać faktury. Będzie na tyle. Tu możemy szukać jakichś nowości, na przykład co nowego, jakieś nowe wykresy, doszły prezentacje. I co jeszcze? Tu mamy plany, wszystkie ceny, no to tu już byliśmy. No tutaj generalnie nic takiego ciekawego, historia zakupów, możemy polecać znajomym. Dzięki temu pewnie jakieś prezenty z tego tytułu będziemy otrzymywać, jeżeli będzie taki link polecający. Nie wiem, nie zagłębiam się w tym temacie. No tutaj tak naprawdę Canva jest prosta do takich rzeczy ustawień. Spokojnie tam, jeżeli ktoś będzie chciał podać kartę, no to dalej podaje kartę, przychodzi dalej, potwierdza, pobiera z konta z tego co pamiętam 5 zł.
za taki test karty, czy jest ok, i potem zwracają od razu te 5 zł na konto z powrotem. I jest 30 dni darmowej opcji premium, 7 dni przed końcem wysyłają maila, czy pamiętaj o tym, czy przedłużamy, czy nie przedłużamy, możemy anulować, żeby nie pobrało, jak nie, no to zostawiamy, jest to 50 zł miesięcznie. Można wybrać plan roczny, można wybrać plan zespołowy. Wszystkie ceny można sobie spokojnie sprawdzić w plany i ceny miesięczne, roczne. Tutaj jest wiele, wiele możliwości. Jeżeli chodzi o kwestię, o tu można dla szkół jeszcze w ogóle jakieś rzeczy wybrać, ale to tu już kontakt indywidualny, czy dla uczelni. Jeżeli chodzi o takie kwestie korzystania, teraz w premium tak naprawdę to, co ostatnio nagrałem, jeżeli chodzi o wizytówki w CMYK-u, to tyle korzystałem, jakieś posty próbuję tworzyć, uczyć się tam okładki, na przykład na YouTube'a sobie tworzę. Fajna sprawa. Czy będę z tego korzystał? Raczej nie, bo mam Adobe Illustrator, nie potrzebuję innych programów, ale za 50 zł dla osoby, która gdzieś zaczyna i chce sobie tworzyć posty, jakieś proste rzeczy, korzystać, nie wiem, z szablonów, czasami coś wydrukować cyfrowo, to jak najbardziej jest ok. Jeżeli chodzi o kwestię bezpieczeństwa, czytałem, sprawdzałem tam, dane są chronione, raczej numer karty nie wycieknie. Znaczy generalnie no to raczej, no to z tym numerem karty jest różnie, bym tu też zawsze uważał, miał jakiś ograniczony limit pobierania, bo to tak naprawdę teraz jest taka technologia, że można się wszędzie włamać i można mieć najlepsze zabezpieczenia i to nie pomoże. I to by było dzisiaj na tyle w takim krótko przedstawiłem, jak to wygląda ze strony właśnie tych ustawień, wykupienie subskrypcji, cen i dziękuję za poświęcony czas. To by było na tyle, dziękuję i zapraszam do kolejnego odcinka, który pojawi się niebawem, jeżeli chodzi o Canvę Premium, ponieważ będziemy dalej testować pliki, zapisując je do druku w Premium, dopóki będę jeszcze miał tą darmową wersję. Dzięki bardzo za poświęcony czas. Widzimy się i słyszymy w następnym odcinku. Cześć!
Zapraszam do kolejnego wideo na moim kanale. Może coś ciekawego jeszcze znajdziesz dla siebie. Ja będę wdzięczny za subskrypcję oraz udostępnienie tego filmu.